Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale Przystanek Biblioteka.
Witamy bardzo serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o naszej ulubionej autorce i tu pewnie wszyscy nasi stali bywalcy będą wiedzieć, Daphne du Maurier i Zatoka Francuza, którą czytałyśmy. I chciałam powiedzieć, że to jest takie nasze drugie podejście z nowym sprzętem, bo jedno nam się nie udało, jak pewnie zobaczycie w odcinku, który się ukaże po targach książki.
Mhm.
Mamy nadzieję, że te się udadzą, także że będzie w porządku.
Tak, że już będzie lepiej.
Tak, także pokażę Wam piękną okładkę. Teraz na pewno będzie lepiej ją widać.
W ogóle odkryłyśmy taki bajer, że mamy teraz taki aparat, w którym możemy się przejrzeć i jestem zafascynowana, bo sama się widzę.
Tak, a to jest mega, bo wiecie, nie, nie robimy tego w ciemno.
Bo myśmy trzy lata komórką nagrywały, więc...
Mhm. A teraz zobaczcie, możemy Wam tak pięknie pokazać, jak chcemy.
I widzimy, czy widać, czy nie.
No, także to jest mega bajer, mega, nam się to podoba. I Jagodo, cóż powiesz? O czym to jest? Bo Ty zawsze mówisz, o czym to jest, to mów.
Tak, ja, ja zawsze streszczam. Zatem główną bohaterką jest ym, pani z wyższych sfer o imieniu Donna, y, która y, no, wychodzi za mąż, ma dzieci z tym swoim mężem, no i zaczyna się niestety w tym małżeństwie nudzić. A że męża ma bardzo dobrego, no to y, mąż y, pozwala jej na różne rzeczy, typu nanoszenie spodni, chodzenie z nim do gospód i upijanie się. No i pewnego dnia Donna przebiera się za mężczyznę i wraz ze swoim kochankiem straszy pewną starszą damę i to tak straszy, że dama aż się pochorowała. No i w tym momencie Donna stwierdza, że no chyba jednak przeholowała i że ona nie chce wieść takiego życia, jakie do tej pory wiodła i y, pakuje siebie, pakuje dzieci, pakuje nianię y, i wyjeżdża do posiadłości na wieś, żeby odkryć siebie na nowo, jak to się teraz modnie mówi.
Prawda.
Y, I okazuje się, że tam zajeżdża do tej wiejskiej posiadłości swojego męża, pięknie krajobrazy, w ogóle cud, miód, malina, no ale w posiadłości tylko jeden służący. Na dodatek służący bezczelny, niemiły, niesympatyczny. No ale Donna jakoś tak niemiłych, niesympatycznych ludzi to lubi i ma do nich słabość, więc yy, Tego służącego nie wyrzuca, ale szybko spracowała, że z tym służącym to, to coś tam chyba jest nie tak. A w ogóle y, kiedy składa jej wizytę jeden z sąsiadów, chociaż wiecie, no to takie posiadłości, że na najbliższego sąsiada no to dwadzieścia kilometrów.
Tak.
No ale sąsiad składa jej wizytę i mówi jej, że no to dobrze, żeby tam pani mąż też przyjechał, no bo generalnie no to tutaj mamy taki problem z piratami. Nęka nas taki Francuz, który tutaj pływa wzdłuż naszego wybrzeża i to tam jednego okrada, to drugiego i no generalnie robimy wszystko.
Cnotę odbiera porządnym dziewczynom.
Tak, robimy wszystko, żeby go złapać, ale generalnie no to nam nie idzie.
Tak, to prawda.
I to chyba tyle streszczenia. Bo myślę, zdradzić cokolwiek więcej to już by było ździebko za dużo.
Y, y, trochę by było dużo. No to będzie dobre, dobre urwanie, że tak powiem. Y, jak ci się to czytało?
Czytało mi się to bardzo dobrze.
Mhm.
Aczkolwiek e, dawno nie wkurzała mnie tak główna bohaterka.
Mhm. <laughs> Też tak miałam.
Bo ona jest, e,
Ona jest tak nies-, niesympatyczna.
jest tak rozkapryszona.
Tak, takie dziecko rozkapryszone, które ma wszystko i ona po prostu tak jakby z nikim się nie liczyła, tylko z sobą, nie?
No, ma dobrego męża, który ją kocha i tak go zdradza i to z, z jego... Dobra, tak, nieważne.
Przyjaciół.
<laughs> e, no.
No.
No, ale ona jest nim znudzona, no więc jedzie sobie na wieś, no generalnie wszystkimi pomiata i, i wszystkich y, ma z tyłu i wszystkich uważa że za głupszych i gorszych niż ona sama i ona, ona do wszystkiego ma prawo, bo ona tu jest pani Donna i się kurczę nudzi.
Mm.
No i Francuz wcale nie jest lepszy, no bo to...
Bo oni, tak, oni są charakterowo, słuchaj, no bardzo do siebie podobni.
No bo co to za tłumaczenie, że ja się y, nudzę w, w ramach konwenansów i w ramach umów społecznych, no więc porzucę swoje dawne życie i zacznę okradać ludzi.
Mm. Tak.
No kurde.
Ej, chodźmy, weźmy jakąś łajbę i pływajmy sobie, wiesz. A też mi się nudzi w życiu już. <laughs> Nie, a tak na poważnie, ja się zgadzam z Jagodą. Donna jest strasznie denerwująca, zwłaszcza na początku. Yy, bardzo mnie irytowała i się zastanawiałam, mhm, pięknie będzie, widzę moją przyszłość tej, tej książki. Yy, ale przebrnęłam przez to i przez ten jej charakter. No ale to z tym się zgodzę. Ona nie jest bohaterką y, taką, którą się lubi, którą y, nawet nie o to chodzi, że się lubi, ale ona jest taka odpychająca.
Bo wiesz, ja, bo wiesz, ja rozumiem niby, to znaczy przypuszczam, co du Maurier chciała zrobić. Chciała pokazać, że kobieta jest jednak uwiązana w tych umowach społecznych, że musi być żoną, musi być matką, czy jest szczęśliwa, czy nie.
Mm. Tak.
Ale jednocześnie stworzyła tak odpychającą postać, której nie współczujesz, tylko z dzisiejszego punktu widzenia chciałoby się jej powiedzieć: kobito, ty masz ewidentnie za dużo wolnego czasu, weź się do roboty, to może zrozumiesz.
Tak, nudzisz się. Mhm, to prawda. Wiecie, no tak jak Jagoda mówi, yy, nawet sama Donna to w pewnym momencie tam powiedziała, że wyszła za Harry'ego, jeśli dobrze pamiętam, swego męża.
A nie Henry'ego?
Henry, Harry?
Henry chyba. Ale
Dobrze, mniejsza w to. Ym,
Harry to nie był ten, ten przyjaciel?
wiecie co, że teraz już nie wiem.
No mniejsza, ja już też jakiś czas temu czytałam, więc...
Mniejsza w to. Yy, James to był synek.
Mhm.
Yy, no, nie jest to takie istotne. Harry.
Harry, miałaś rację, dobrze.
Yy, że ona po prostu wyszła za Harry'ego tak jakby, bo był miły, podobały jej się jego oczy. No i generalnie no, no i wiesz, no podobają się oczy faceta, no to a, wyjdę za niego, bo trzeba było to zrobić i, i trzydziestoletnia Donna stwierdziła, tak jakby jej się po prostu już to życie zbrzydło i stało piekłem, dalej nie dokończę, co klasyk mówił.
No, no to tyle. No, no za kogoś trzeba wyjść za mąż, nie?
Ym, I to takie trochę było, mm, ja mam trochę problem z tą książką, bo pod tym względem takim moralnym ta historia, która tu jest przedstawiona, ym, to jest niefajna, to jest bardzo nieładne i zauważ, że w tej książce dużo jest osób, które kłamią.
To jest niefajna.
Tu nie ma osób, które są wobec siebie prawdomówne i tam wiele rzeczy prawdopodobnie możemy się domyślać tak czy inaczej nie wyjdzie.
Mhm.
Że niektóre osoby będą żyły w takiej nieświadomości i nawet końcowa y, sytuacja, która miała miejsce w, tam w tym, w tym Nawron właśnie, y, tej pamiętnej nocy, no też całkowicie inaczej wyszło.
Mhm. No.
Praktycznie, nie? Bo to wiemy dobrze, jak to się skończyło, nie będziemy spoilerować. Notabene bardzo mi się ta scena podobała. Chciałam powiedzieć, cały ten rozgardiaż, który tam miał miejsce i później ta scena, jak y, ona tam na tych schodach, no to y, piękne było, no, w ogóle podobały mi się krajobrazy, to był taki, mm, taka przystań Helford, dobrze mówię?
Mhm. Tak. Mhm.
Helford i y, naprawdę ciekawie się to czytało i te wszystkie krajobrazy, te, y, to wszystko takie trochę z takiego pogranicza romantyzmu.
No bo to znowu Kornwalia, nie?
Y, tak.
Jak to du Maurier.
I, I to wszystko było takie fascynujące, piękne i sądzę, że dobrze się będzie tą książkę czytało tak latem, trochę wiosną, bo ona jest taka wakacyjna i naprawdę dotyka się tego, tej przyrody i u Daphne du Maurier tu, tu właśnie dużo, dużo tego było, to mi się podobało.
Mm. Taka jest wakacyjna, no, to prawda.
No i samo Nawron też mi się podobało, ale chyba my mamy słabość do takich posiadłości.
Mhm.
Mm,
Ale zobacz, że ten kochanek musiał być skonstruowany jako osoba taka naprawdę zdeprawowana i zepsuta, bo gdyby taki nie był, tylko był przyjemnym, miłym chłopakiem, facetem, tak?
Mhm.
No to generalnie to nawet byś mu współczuła.
Mm.
I w tej końcowej scenie, no to no jakby rozumiemy te, po, te pobudki, że no ona broniła swojego życia i, i przez to, że on był taki, jaki był, no to, no to trzymasz kciuki, żeby przeżyła, ale tak naprawdę to trzeba by było trzymać kciuki, żebyście, a żebyście oboje z tych schodów spadli.
Tak, bo oni, mhm, tak, on był taki, mm, zauważ, że zawiedziony, nie?
No.
Że ty jednak, no nie mnie, a ja tutaj jestem na wyciągnięcie i też takie fałszywe, a y, mąż Dony taki, taka ciepła kluseczka.
On jest naj, najbardziej pokrzywdzony w tym wszystkim, bo to jest jedyny...
Tak, nie mam nic do ciepłych klusek, ale on taki, y, ta Dona go tak traktowała, jak go traktowała.
Mhm.
Trochę po macoszemu. On potem taki biedny, a tu karty, a tu sobie ten, ten trochę za dużo wypił, blublał.
Ale jakbyś miała taką żonę, to byś sobie nie ten ten.
I ja później tak mówię, ale też taki ciapowaty, ale tak jak mówisz, jak teraz tak rozmawiamy, jakbym miała taką żonę, to chyba też bym piła, wiesz?
Przecież on, przecież on wie, wiedział, przypuszczam, że ona go z tym przyjacielem i tylko grał takiego idiotę, jak myślę, no.
No, tak. Mówisz? Nie wiem, bo ja odniosłam wrażenie, że on taką, taką powierzchowność miał, takiego, wiesz, taki ciepły klusek i on po prostu, że był taki nieświadomy i oni go tak po prostu grali na tych jego uczuciach i na tych jego emocjach. Nie wiem, czy to...
No był taki ciepły klucek. No i właśnie nie zasłużył, żeby wszyscy wokół tak go traktowali, jak go traktowali, no.
Hmm. To jest prawda, masz rację. Mm.
Ja na swoim blogu już mówiłam o tej książce.
Mhm. Tak.
No i skrzyczałam te, te Donę od góry do dołu. I y, pani Anna, która nam tu y, regularnie komentuje każdy film, y, specjalnie właśnie przeczytała, żeby, y, żeby skonfrontować się z moją opinią, no bo tak mówi, no co pani, pani Jagodo, tak tą Donnę o czci i wiary to po prostu od, od góry do dołu.
Mhm. Tak, całym...
Ale ja tam generalnie no podtrzymuję swoje zdanie, chociaż pani Anna się ze mną nie zgadza. Może się wypowie też tutaj.
Mhm. Nie wiem, powiem tak.
Ale
Czy to wszystko napawało optymizmem, jakoby Donna miała się zmienić teoretycznie, ale w praktyce czy tak będzie?
przypuszczam, że wątpię.
Tak. Nie wiem, czy to tak łatwo jej przyjdzie, jak to sama określiła. Teraz będę matroną.
Dobrą żoną.
Mm.
No ja jestem ciekawa.
Mhm, akurat.
Nie wierzę w to za bardzo. Mm. No i tak nie wiem, czy tak daleko można iść, ale yy, no to uczucie było może prawdziwe, może nie. Ale czy nie było tylko takim przelotnym czymś, o czym na przykład on zapomni? Bo to było takie, zauważ, krótkie.
No. Mhm.
Chociaż mówię, sceny na tym statku i te wszystkie te pościgi, to mi się bardzo podobało i się fajnie czytało, ale jakoś się strasznie czepiam tej historii, ale to może przez to, że właśnie do Dony tak trochę miałam takie uczucia mieszane.
No bo to tak... Też mi się tak, wiesz, no, no znalazła piracki statek, no fajnie, teraz pirat mnie porwie, o jak cudnie.
Właśnie, nie?
A jeszcze lepiej, żeby mnie wykorzystał.
Oś tak! To jest to. Jest to.
No ja i pani Dona mamy trochę inne standardy.
Bo ona, no mówię, ona jest y, y, trochę taką postacią, którą trudno rozgryźć i chyba przez to mamy do niej taki stosunek.
No bo ja rozumiem, że ona, wiesz, była taka stłamszona, bo chciała być kobietą przeżywającą przygody, a wtedy przeżywać przygody mógł tylko mężczyzna.
Mhm. Tak.
Ale no, to nie usprawiedliwia bycia złym człowiekiem.
Właśnie, dokładnie. Też to popieram. Yy, też tak uważam. Nie wiem, co można tu więcej powiedzieć.
Chyba muszę powiedzieć, że to jest najgorsza książka du Maurier, którą czytałyśmy.
Mówisz? No najbardziej się jej czepiamy.
Nawet ten...
To możliwe, że coś w tym jest.
Nawet Oberża na pustkowiu była lepsza, chociaż Mary też nas denerwowała.
Tak. To prawda. Yy, chociaż no mówię, to jest... Yy, ja mam przez to problem, że bardzo uważam, że ona jest dobrze napisana, piękne są te opisy tej przyrody, tej, te, ta podróż. On, widać, że autorka ma, miała do tego dryg, wiedziała, co pisze, nawet te takie wszystkie elementy związane z tym statkiem, co taki zwykły zjadacz chleba, jak my tak niespecjalnie nieraz się orientuje, co to jest albo co to jest i mm, no nie, sama historia jest trochę, jak dla mnie, problem miałam bardzo duży z nią.
Mhm. Mhm. No ale sama historia się nie broni, no.
Tak, naprawdę. Chociaż, no mówię, scena ta nocna mi się bardzo podobała. To ja chciałabym gdzieś zobaczyć w jakimś takim, nie wiem, filmie takim krótkometrażowym.
No nawet jest długometrażowy, bo ten film ma ekranizację, tak, tylko nie idzie do niej dotrzeć niestety.
Nie? Jest? O, wpis... A, no to szkoda, no to szkoda. Także piszcie, co wy myślicie, czy czytaliście, czy może chce, chcecie, chcecie przeczytać.
Tak.
I czy myślicie tak samo o Donie jak my, a może ktoś inaczej myśli i nam napisze, co my źle tutaj tak przeczytałyśmy, czy może odebrałyśmy coś inaczej niż...
I w ogóle mamy generalnie wielką prośbę, bo zostało nam już tylko osiemnastu subskrybentów do pięciuset, więc y, bardzo uprzejmie prosimy o nowe subskrypcje, o łapki w górę, o komentarze, żeby więcej osób y, widziało nasz film i żeby mogło się o nas dowiedzieć i do nas dotrzeć i żeby nas było coraz więcej i nam się coraz fajniej rozmawiało. O.
Tak. I wtedy my też będziemy miały pewnie więcej pomysłów i, i tak będziemy, nie wiem, pewnie jakieś takie podbudowane bardziej, jeśli chodzi o prowadzenie tutaj i wymyślanie nowych rzeczy dla Was.
Tak. No co tu ukrywać, każdy lubi słuchać, że jest super.
Oj, no tak, no ale to nie musimy się tak od razu zgadzać ze wszystkim, nie?
Mhm.
To prawda.
Dobrze, a póki co serdecznie dziękujemy, że byliście Państwo z nami i do następnego razu.
Pozdrawiamy, pa!
Pa!